Z wielką przyjemnością chciałbym przedstawić nowego trenera, który wstąpił w nasze szeregi. Do niedawna był kapitanem drużyny Dumy Kurpi. Jest to piłkarz, praktyk z wieloletnim doświadczeniem w drużynach na poziomie centralnym. Bardzo cieszymy się z przybycia trenera Bartka do naszej drużyny i liczymy na owocną, wieloletnią współpracę.
Bartek pierwsze kroki trenerskie stawiał w naszym klubie. U nas zdobył uprawnienia trenerskie i teraz będzie kontynuował swoją przygodę z trenerką. Bardzo się cieszymy, że do nas dołączył, bo idealnie rozumie filozofię naszego klubu, która opiera się przede wszystkim na szkoleniu jednostek indywidualnych, a nie na osiąganiu wyników zespołowych w najmłodszych drużynach.
Witam serdecznie. Cieszę się, że będę mógł przekazać Państwa pociechom dużą wiedzę praktyczną, jak i teoretyczną. Z tego miejsca chciałbym zaprosić Państwa na pierwsze treningi i zajęcia z piłki nożnej. Jestem zadowolony, że będę mógł brać czynny udział w rozwoju Waszych dzieci, w stawianiu pierwszych kroków w karierze piłkarskiej. Do zobaczenia na boisku.